Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy na CaseHugu. Na sam start przypomnę wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajecie free case'y oraz bonusy do doładowania. Dzisiaj przejdziemy sobie do skrzyneczek eventowych. Tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku z CaseHuga, Christmas Legends, evencik. No i sobie przejdziemy każdą skrzyneczkę, chociaż raz otworzymy dzisiaj. Zaczniemy może od najtańszych, co? Zaczniemy od najtańszych, a później może zrobimy jakąś bitewkę. No i co? I się pożegnamy na dzisiaj. No po 5 sobie możemy otwierać. Po 5 chyba, no bo co? Dobra, więc lecimy sobie po 5. Oj kurde, zapomniałem o tym. Dobra, sorry widzowie, zapomniałem o tym, że na CaseHugu tak głośno mamy to ustawione wszystko. Także troszkę musiałem ściszyć i powinno być już lepiej. Dobra, trzeci raz sobie otwieramy. Tam widziałem, że 4 dolarki nam wcześniej poleciały. Teraz dropimy sobie Bullet Queen. Gloczka, bardzo ładny gloczek. No, Not Alone. Bardzo fajna skrzyneczka. Więc lecimy sobie... O kurde, ty, to można tak fajnie sobie zmieniać tutaj te skrzyneczki. Dobra, podoba mi się to, widzowie. Podoba mi się to. Swoją drogą, pamiętajcie, że za każdym razem, jak otwieracie skrzyneczkę, dostajecie gwarantowany cashback. Tak mi się teraz przypomniało, jak na to spojrzałem. Każdy wydany dolar razy 1%, czyli wydacie dolarka, no to wtedy dostajecie sobie centa z powrotem. No ja już tutaj troszkę wydałem na odcinkach, także no widać, już mam 62 dolarki, ale no im więcej sobie wydajecie, tym większy macie cashback. Możecie sobie wymienić skinka, jak wam się nie podoba. Ponownie sobie możecie wymienić, no możecie sobie wymieniać skinki, aż któryś wam się spodobał. Ja sobie mogę na przykład taką AWP teraz odebrać, mi się podoba, więc bardzo fajnie. Macie też darmowe skrzyneczki, tak jak wspomniałem wcześniej, za poziomy. No i ja nie wiem, akurat mam taki poziom, że może skrzyneczkę Diamond sobie otworzę. Więc sprawdźmy sobie, co z tej skrzyneczki Diamond sobie otworzymy. MP7 Fade, no najtańszy skinek, ale no zawsze coś tam wlatuje, także bardzo fajnie. Te skrzyneczki sobie otworzymy później sobie otworzymy. Jak widać, to mogę co 24 godziny, może wszystkie będzie co 24 godziny można otwierać, także sprawdźmy sobie jeszcze tą. AWP Aterisik, bardzo fajnie, 3 dolarki i jak widać, tak, każdą skrzyneczkę możecie co 24 godziny odbierać, także no im wyższy level, tym większy zarobek codziennie możecie sobie mieć, także bardzo fajnie. O, właśnie w lewym dolnym rogu wam się wyświetla, że do 13 darmowych skrzynek możecie sobie codziennie otwierać. Więc właśnie chodzi tutaj o te skrzyneczki za level, więc ja bardzo serdecznie polecam. Oczywiście osobiście będę je odbierał, zawsze te parę dolarków wpadnie. A teraz lecimy sobie z Santa Shank Case'em. Tam chyba tamtego Frostiego nie otworzyłem nawet aż, także zaraz do tego wrócę.
A tutaj wydajemy sobie w ogóle ile? 25 dolarków, a dostajemy 48. Ej, dobra, podoba mi się ta skrzyneczka już. Tak po 3 razy sobie będziemy każdą skrzyneczkę otwierać. 21 troszkę gorzej. I sprawdźmy sobie teraz jeszcze Santa Shank po raz kolejny. 21, dobra, otworzymy sobie teraz tego Frosta, bo chyba finalnie go nie otwarłem. 12,25 dolarków. Cyk, raz. Oj, kartelek, bardzo fajny. Niestety jednak malutka strata. Drugi raz. Nie wiem, czemu nie ma dźwięku z tej skrzyneczki. W ogóle nagle mi dźwięk zniknął, kurde. Nie wiem, czy coś komputer odwala, czy co. Ale bardzo ładnie. Dwie Desolate Space, 17 dolarków. Jakbyście z takiej skrzyneczki za 2,50 dropnęli sobie Desolate Space'a, ja bym był mega zadowolony. Lecimy z kolejną skrzyneczką. Holiday Heist. W ogóle jest 10 skrzyneczek eventowych. Nie wiem, czemu nie ma dźwięku. No dobra, trudno się mówi. Mamy tutaj Holiday Heista, który kosztuje 10 dolarków, czyli 5 skrzyneczek kosztuje 50 dolarków. Pierwsze otwarcie nieudane. Drugie otwarcie troszkę lepiej, ale też nadal średnio. No i sprawdźmy sobie nasze trzecie otwarcie. Czy coś dobrego? 42, no jest zdecydowanie lepiej, ale jeszcze nie idealnie. Handsome Elf. Kolejna skrzyneczka, 125 dolarków. Sprawdźmy sobie, co nam teraz poleci. Włącz dźwięk. Kurde, nie wiem czemu tak się dzieje. Wydaje się 125 dolarków, a dostajemy 180. Bardzo ładny digielek Print Stream. Także lecimy sobie dalej. Sprawdźmy sobie za drugim razem, no to mi się podoba, widzowie. I za trzecim razem, no czyżby ta skrzyneczka na razie była top 1 u mnie? Handsome Elf? Czy tak się stanie? 135, 3 razy otwarcie i 3 razy proficik. Dobra, Handsome Elf na razie króluje u mnie. 200 dolarków, Avalanche Case'ik. No i sprawdźmy sobie, co z niego nam poleci. AWP Asimov, także jest pierwszy proficik, bardzo, bardzo ładnie. Sprawdzam sobie drugie otwarcie. Rękawiczki i kos. Ej, dobra, jestem, widzowie, pod wrażeniem, co tutaj leci z tych skrzyneczek. I czyżby za trzecim razem? No i za trzecim razem też 200 dolarków, 50 dolarków na plus. Kurde, jak najbardziej jestem na tak. Ej, podobają mi się te skrzyneczki, będziemy je dość często otwierać. Frosty Rebel Case, 72,50 za jedną skrzyneczkę, 362,50 za trzy skrzyneczki. Więc sprawdźmy sobie AWP Wildfire 2. Tutaj tracimy sobie za pierwszym razem. Otwórzmy sobie za drugim razem. I też nie wygląda to najlepiej. 337. No, Frosty Rebel jakoś na razie Na razie mnie nie uwiódł, ale mamy rękawiczki, więc troszkę jesteśmy na plusik. Dobra, sprzedałem troszkę skinków, które mieliśmy w ekwipunku. Lecimy z kolejną skrzyneczką, skrzyneczka Biceps, 100 dolarków, 500 dolarków, 5 otwarć. No i sprawdźmy sobie, co skrzyneczka Biceps. Pierwsze otwarcie, no troszkę straty, troszkę dużo straty. Słabiutko zaczęliśmy skrzyneczkę Biceps, lecimy sobie dalej, rękawiczki, Chrome Cannon. 25 dolarków na plus, szczerze zawsze coś, także cieszymy się oczywiście z tego. I trzeci raz skrzyneczka Biceps, Survival Fate. Survival Fate, także 629, 129 dolarków na plus. No jestem pod wrażeniem, co te skrzynki eventowe tutaj sypią. Miami Ice 150 dolarów za jedną skrzynkę. A więc sprawdźmy sobie, czy tutaj będzie coś wartego uwagi. 750 dolarów wydajemy. No niestety tutaj za pierwszym razem nic specjalnego. Za drugim razem jest Huntsman Tiger Tooth i straciliśmy sobie 12 centów. W ogóle swoją drogą możecie zwrócić uwagę tutaj, jak mi rośnie ten bonus cashback. Jak tutaj sobie właśnie otwieramy te skrzyneczki. I Miami Ice nie przypada mi do gustu, są inne, lepsze skrzyneczki. Ale przechodzimy sobie do Kapitana Breeze. Jest to najdroższa skrzyneczka, czy jeszcze jakaś? Jest tak, jest to najdroższa skrzyneczka Kapitan Breeze. Więc na sam koniec materiału ją sobie otworzymy. Materiał już troszkę nam się tutaj przeciągnął. Ale dobra, nie powinno być problemu z tym, że tyle trwa materiał, ponieważ lubię wam nagrywać długie filmy. No jeszcze fajnie, jakby coś z nich leciało tutaj, to by jeszcze lepiej się otwierało. No ale dobra, Kapitan Breeze po raz drugi i 1246, a wydajemy 1250, także no na razie mi się to nie podoba. I Kapitan Breeze po raz trzeci. Czyżby coś tutaj? No nie, Kapitan Breeze też nie. A więc dobra widzowie, tak podsumowując ten odcinek, no to Handsome Elf, Avalanche to chyba dwie najlepsze skrzyneczki, które najbardziej mi się podobały. Więc w dzisiejszym materiale to wszystko. Ja wam życzę miłego dnia. Pamiętajcie, wejść sobie z pierwszej linki w opisie, doładowujcie sobie, macie przeróżne metody płatności. Tutaj możecie sobie na szybko zobaczyć karty kredytowe, Visa, Mastercard, PayPal, PaySafeCard, skinkami możecie, krypto, wszystko co tylko zechcecie, Google Pay, Skrillem i tak dalej, i tak dalej. Także tym kończymy dzisiejszy materiał. Pamiętajcie o kodziku, wchodźcie sobie na CaseHuga i do usłyszenia w kolejnym materiale. Siemanko!